Dzisiaj ciekawe rzeczy, więc zostań do końca. Zaczniemy od pokazu Xboxa, który oficjalnie został zapowiedziany na 25 stycznia. Oficjalne konto Xbox na Twitterze potwierdziło Developer Direct, czyli pokaz najnowszych gier najważniejszych ekip związanych z konsolą. Według plotek podczas transmisji mają pojawić się takie ekipy jak Arkane, Mojang, Turn 10 czy ZeniMax. Oznacza to, że powinniśmy przynajmniej w teorii poznać nowe szczegóły dotyczące takich gier jak Elder Scrolls Online, Forza Motorsports, Minecraft Online czy Redfall. Niestety potwierdzono też, że nie będzie nic o Starfield, grze z gigantycznym otwartym światem. Bethesda organizuje osobny pokaz gry, aby móc skupić się tylko na tym tytule. Ze swojej strony dodam, że będę prowadził transmisję na żywo i starał się komentować, co się dzieje. Jak wyjdzie, zobaczymy. Więc możecie wpaść już 25 stycznia o 21 czasu polskiego. Wrath of the Lich King Classic już niedługo otrzyma wielką aktualizację, a w niej Ulduar, nowe daily i nowe przedmioty do zdobycia. Z doświadczenia wiem, że była to moja najmniej ulubiona część tego dodatku. Tysiące skończonych daily i dziesiątki wbitych reputacji na Exalted śnią mi się aż do dzisiaj. Nowy patch nazywa się Secrets of Ulduar, który przedstawi tytułowy raid. Głównym bossem jest Yogg-Saron, starożytny bóg, który był dość ciekawym i trudnym wyzwaniem. Wrota do Ulduar zostaną otwarte 19 stycznia, jednakże już od 17 stycznia będzie można zdobywać nowe przedmioty za Emblems of Conquest. Otwiera się też Argent Tournament w Icecrown, czyli coś, czego nienawidziłem. Tak więc wasz horror rozpocznie się już 17 stycznia. Dodatkowo wejdzie też nowy sezon PvP, zostaną rozdane tytuły i wierzchowce gladiatorów. Nowym dodatkiem do gry są tajemnicze Titan Relic, które po aktywowaniu zwiększą życie i obrażenia mobów w instancjach na 80 poziom. W zamian bossowie będą oddawać przedmioty jakościowo podobne do tych z 10-osobowych wersji Naxxramas, Eye of Eternity czy Obsidian Sanctum. Gry online przez oficjalne media gry przedstawił nam najnowsze wieści ze świata magii i czarodziejstwa. Jak możemy przeczytać na ich stronie, Simon Pegg dołączył do obsady Dziedzictwa Hogwartu. Ten znany brytyjski aktor wcieli się w niesławnego dyrektora tytułowej Szkoły Magii i Czarodziejstwa Phineasa Nigellusa Blacka, którego gracze mogą kojarzyć z książek o Harrym Potterze oraz ich kinowych ekranizacji. Pegg opowiada o swojej roli w filmiku, który został opublikowany w mediach społecznościowych, który teraz możecie zobaczyć na ekranie. By nie zdradzać zbyt wiele, za czasów Harry'ego Pottera Phineas był znany jako najmniej lubiany dyrektor w historii Hogwartu. Dość powiedzieć, że jego magiczny portret nie był ani zbyt przyjazny, ani zbyt skory do pomocy następcom Blacka na tym stanowisku. Najwyraźniej również za życia był, jak to ujął Pegg, zadufanym w sobie głupcem, który raczej nie będzie wzorem do naśladowania dla uczniów. Zapewne też nie raz i nie dwa da się we znaki graczom w trakcie ich pobytu w wirtualnym Hogwarcie. Mimo tej niewdzięcznej roli Pegg bynajmniej nie narzeka. Przeciwnie, mówi, że zawsze chciał wcielić się w czarodzieja z rodziny Blacków. Syriusz był jego ulubieńcem z książek. Biorąc pod uwagę historię tego rodu, brytyjski aktor mógł trafić znacznie gorzej ze swoją rolą.
Twórcy Dziedzictwa Hogwartu ujawnili kolejnych aktorów, którzy użyczą głosów bohaterom gry. We wpisach na Twitterze przedstawiono m.in. odtwórców ról trzech profesorów. Teraz na ekranie możecie zobaczyć niektóre z tych wpisów. W grze pojawi się też uczeń Mahendra Pelwan, jednakże nie wspomniano o nim na Twitterze. W obsadzie Hogwarts Legacy znalazł się także Jason Anthony, który udzieli głosu dwóm postaciom, prawie bezgłowemu Nickowi oraz Tiarze Przydziału. Natomiast kwestie postaci graczy będą wypowiadać Sebastian Croft lub Amelia Getting. Hogwarts Legacy zadebiutuje 10 lutego. Tego dnia gra będzie dostępna na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation 5 i Xbox Series X i S. Już 27 stycznia będzie można zagrać w remake gry z 2008, czyli Dead Space. Jeżeli kupisz preorder gry na Steamie, to za darmo otrzymasz sequel gry, aby móc doświadczyć całej historii. Aby narobić jeszcze większego hałasu, studio Motive opublikowało nowy zwiastun gry w 4K, który wygląda wręcz obłędnie. Oprócz odświeżonej i ulepszonej grafiki otrzymamy do odkrycia kilka dodatkowych smaczków w grze. Cutscenki jak to cutscenki są zrobione bardzo dobrze. Mnie najbardziej interesowały ujęcia rozgrywki, a te wyglądają niesamowicie. Czyżby Callisto Protocol miał godnego przeciwnika? Zwiastun możecie obejrzeć teraz. Prawdopodobnie jedna z najlepszych gier na podstawie filmów trafi na Xbox Game Pass jeszcze przed końcem stycznia. Mowa oczywiście o GoldenEye 007 z 97. Ta gra jest uważana za jedną z najlepszych strzelanek lat 90. ubiegłego wieku, więc wielosezonowi gracze będą mogli sobie przypomnieć, jak to kiedyś było. Gra nie tylko była ciekawa i dynamiczna, ale można było w nią zagrać na dzielonym ekranie w trybie multiplayer. Scooper o tym niku opublikował taki wpis. Nie trudno się domyślić, o czym mowa. Pamiętam, jak ta gra robiła furorę na osiedlu, więc fajnie będzie do niej wrócić, jeżeli ta informacja oczywiście okaże się prawdziwą. Rozdzielczość gry ma być odświeżona i podniesiona aż do 4K. Ubisoft chyba nie chce wydać gry Skull and Bones, ponieważ opóźnia jej wydanie już szósty raz. Jeszcze trochę i ta gra stanie się nieśmiertelnym memem. Gra została zapowiedziana jeszcze w 2018 i od tamtej pory co jakiś czas opóźniano jej wydanie. 11 stycznia ujawniono, że gra ma kolejne opóźnienie. W tym momencie gra powinna zostać wydana między 23 a 24 rokiem. No i jak widać, jest to dość długie okienko wydawnicze. We wrześniu 2022 Ubisoft opóźnił grę do marca 22, a teraz, no właśnie, na kiedy? Może to być spowodowane problemami finansowymi Ubisoftu, który skasował trzy niezapowiedziane jeszcze gry. Dzięki temu Ubi chce niejako odzyskać 200 milionów dolarów, aby wyjść z dołka. Nie wiemy i raczej nigdy się nie dowiemy, jakie gry skasowali. Być może jest to nowy Watch Dogs, kolejny Assassin's Creed czy Division 3. Ubi skasowało projekty, ponieważ sprzedaż studia była wolniejsza i mniejsza niż zakładano. Totilo ujawnił też na swoim Twitterze, że Ubisoft ma asa w rękawie w postaci wielkiej, zaplanowanej gry, która jeszcze nie została skasowana, ale wszystko w swoim czasie.